Siema, z tej strony Tajemniczy000, a w dzisiejszym odcinku mamy <clears throat> po kilku latach Color Switch, ale taki nietypowy. Nie, gra się nie zmieniła, gra jest taka sama, widzicie tam z tyłu na billboardzie, jest taka sama, aczkolwiek to jest druga część. Dlatego nie wiem, czy będzie z tego seria, bo nie ma game modów, chyba. Nie wiem, co znaczy ta kierownica, ale zaczynajmy. Zaczynajmy. Nie wiem, takie 5-minutowy jedna próba z tą grą? Może. Na pewno wiem, że gra jest bardzo trudna i się zacina w moim telefonie. Ojejku, jejku, oj, miss. Ojej, ojej. No widzicie sami. To jest jakby, pamiętacie, normalnie lecieliście jakby w dół, w górę, a tutaj lecisz naprzód. Tak jakby to jest ta sama gra, ale z innej perspektywy, więc wiecie, jak to jest. Zacina się niemiłosiernie. No taka może być. O, i są nasze kochane gwiazdki. Ojejku, zmyliło mnie to. Widzicie, grałem sobie w to raz, bo chciałem przetestować. Tak z ciekawości wejdę w tą kierownicę. A, dobra, trzy odcinki na pewno będą. Co mam zrobić? Jak to wyłączyć? Reset. O, dobra. Czekaj, czy ja jestem takim noobem i nie przejdę nawet pierwszego poziomu? To by było. City. Czy ja włączyłem tryb jakichś modów teraz? Bo tak trochę widzicie. O nie, za jakie grzechy reklama. Bo sami widzicie, że było miasto. A więc czy teraz będzie miasto, czy teraz będzie znowu Endless Mode? Endless Mode. Nie wiem. Chyba jest Endless Mode. Zobaczymy. <clears throat> Nie, jest miasto. Jeden poziom chociażby się przydało przejść. Uuu, jaki skok. Ojeju, jeju, jeju. Szalona ta gra, muszę przyznać. Jezus, tu idziemy tak. W tą grę trzeba być dobrym po prostu. Pa, idziemy tu i puch, o nie, nie udało się drugiego, ale na pewno w tą grę trzeba być dobrym, by przejść w jakikolwiek sposób. I jeszcze te billboardy z tyłu tak strasznie mylą. Ale spokojnie, nie, nie, nie! Reklama. Continue. Dobra. XD. A drugiego, jak kliknę drugi, to mnie do reklamy, do gry przeniesie, nie klikam.
Ciśniemy dalej oczywiście. Bo najgorsze jest to, że to cały czas się rozpędza i nie ma, kompletnie nie ma jak tego. Jak continue? Nie mogę. No trudno się mówi. Kompletnie nie ma jak tego mniej zatrzymać, niestety. To jest wielki minus. Co tam jest za reklama? Co to jest? Jakieś auto. Nie wiem. No, City 1. Dobra. Jak dojdę do drugiej lokacji, to drugi odcinek, pamiętajcie, widzowie. Ba, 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 aba. Nie wiem, czy nie odinstaluję tego. Ale dobra, zobaczymy. Możecie się cieszyć, bo kiedyś dawno temu też robiłem gry i dużo gier było naprawdę. Bo ja byłem wtedy oj, taki, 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 no kurde! Taki byłem wtedy gamer, o, ho, ho. Teraz wracam do tego. Dobra, a kierownica jeszcze raz. Drag speed, nie wiem, co to będzie. A nie. A nie, jestem debilem, Appli. I co? A że to było przyspieszenie na stówę, czy co ja robiłem? O, da, da. Nie wiem. O, widzicie? Tego nie mogę wam pokazać, bo miałem przy pierwszej próbie. Dobra, lecimy. Leci. Myślałem, że on się obróci. No to wygląda, że oni się obracają i nie wracają na swoją pierwotną pozycję. Ach. Jeszcze raz. Dajmy sobie na easy może. A jest easy. Pff, nieważne. Na prosto nawet jestem noobem. Pierwszego poziomu w pierwszym odcinku przejść nie mogę. To dowód na to, że nie będzie kolejnych odcinków tej serii. Ta gra jest dla mnie za mocna. Dobra, ostatni raz, ostatnia, ostatnia faza. Pełne skupienie i lecimy. <coughs> Nie, nie mam koronawirusa. Dobra. Nie mam, nie mam, nie mam. Dobra. Niedawno się obudziłem. Znaczy, może godzinę temu. Nie no, nie wiem. Nie wiem, kiedy to wrzucę. Też od tego zależy. Mogę to wrzucić wieczorem i to jest za szybkie. Dobra. To tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapeczki w górę, dzwoneczka. My widzimy się już w następnym odcinku. Puu!